Zadanie 12. Matura 2017, poziom podstawowy, maj. W ciągu arytmetycznym określonym dane są A1 i A2. Wtedy A14, A12, A11, A10 są równe. No to w sumie popatrzcie, mamy różne wyrazy ciągów tutaj w odpowiedziach, ale wszystkie są równe 71, więc w sumie pytanie brzmi, który wyraz ciągu jest równy 71. No to zaraz się dowiemy, bo tutaj widać, no A1 to jest 5, A2 to jest 11, różnica między nimi, no to do piątki trzeba dodać szóstkę, żeby dostać 11. W takim razie R jest szóstką. No to w takim razie wzór naszego ciągu to jest AN, to jest 5, dodać N odjąć 1, R-ów, czyli szóstek. No i pytanie, dla jakiego N-a będzie to równe 71? No to podstawiamy i liczymy. W takim razie tu będzie 6n. Jeszcze odjąć 6, czyli 5 odjąć 6 jest minus 1, przenosimy to na drugą stronę, to jest 72, to się równa 6n. Dzielimy na 6, wychodzi nam, że to jest 12, jest równe n. Czyli wychodzi na to, że to jest odpowiedź B. Tutaj tylko jeszcze taka uwaga, przy takich równaniach warto zwrócić uwagę, że to jest ciąg. I gdyby Wam coś wyszło, że n jest niecałkowite, to znaczy, że jest błąd, zwłaszcza w zadaniach otwartych. Bo tutaj zamknięte no nie ma wyrazu ułamkowego, tak? Zresztą one nie istnieją, bo to jest bez sensu. Ale przy otwartych zadaniach zwróćcie na to uwagę, że n musi być większe lub równe 1, ale n też należy do naturalnych dodatnich, tak? Na to trzeba uważać i tego trzeba pilnować. Czyli tutaj w sumie odpowiedź B.